Witam serdecznie, jestem Kyuu i spotykamy się tutaj dzisiaj na stadionie Mocnych Zwyroli. Stadion również mieści się w mieście Asi Matiego. A kto będzie tutaj stawiał opór mocnym zwyrolom? Nowiutka drużyna o nazwie Saint Sinners. Została ona stworzona przez takie gwiazdy jak Titex oraz Lucyfer. Zobaczymy, jak to będzie. <clears throat> Uwaga. No i proszę bardzo, mocni zwyrole wygrali walkę o piłkę. Proszę bardzo, zwyrole atakują. Atakują, zobaczymy, jakim ta pierwsza akcja wyjdzie. No i proszę bardzo, lecimy z tym. Titex. Lucyfer. I Kyuu pięknie trafia. Pierwsza dwójeczka od Kyuu, brawo. A teraz zwyrole kontratakują, zobaczmy. Uwaga. Czy Saint Sinners pokażą, co potrafią, bo na wczorajszej konferencji, no, ile mieli do powiedzenia, sami widzieliście. Pięknie Lucyfer tutaj, wow! Lucyfer chyba nie był na konferencji, bo trenował. <clears throat> Czego widać efekty. Titex przepycha dwóch na raz. No i wyjebane jajca rzuca sobie jakby nigdy nic. Brawo. <clears throat> No, znowu tutaj atakują. Nemesis. No coś tam próbują robić, no ale coś tak mocni zwyrole chyba nie, nie do końca wiedzą, co, co mają, co chcą zrobić. Nie mają chyba planu działania za bardzo. Ale punkcik wleciał, proszę bardzo. Brawo. Titex rozgrywa piłeczkę, wbiega jak do siebie, podanie do Lucyfera, tutaj Kyuu. No, no, zawodnik został zablokowany. Nie do końca tych wszystkich zawodników teraz poznaję, już nie wszystkich pamiętam, jak oni wyglądają, goddammit. A możliwe, że to jest Oblivion chyba z jedynką. cztery cztery. Tak, to jest Oblivion z jedynką, okej, teraz będę pamiętał. Titex. Kyuu, tutaj walka z dwoma na raz. Titex, Oblivion. Stoi na trójeczce, czy coś zrobi? No walka z Nemesisem, ciężko, ciężko. Lucyfer. Lucyfer piękne wzwody, znaczy zwody i rzut i pięknie. sześć cztery.
Na razie powolutku, bez żadnych większych e, jakichś przebojów. Ale Saint Sinners delikatnie to wygrywa. Leci dwójeczka, nietrafiona. Oblivion zbiera, Q wyprowadza piłeczkę. Podanie do Lucyfera, Lucyfer spod kosza trochę się wycofał. No nie trafił, nie trafił. Niestety Zwyrole zbierają. Zwyrole atakują. Ach, piękne podania między sobą. Na dwadzieścia centymetrów. Titex. Titex coś tam tańczy z tą piłką. Wbiega jak do siebie, stanął sobie skromnie i rzucił, nie trafił, okej. To zdaje się, że to jest chyba Moksyk. Chociaż nie, nie, przepraszam, to jest Roxonic. To jest chyba Roxonic z tego co pamiętam. Zaczynam sobie przypominać. Możliwe, że ten ziomek mały z tym afro to jest Kantwo. To chyba jest Coristo. Nemesis. Trafia, sześć sześć. Na razie bez zmian. Grają całą, całą kwartę bez zmian. Wow. Titex rzuca za trzy. Trafia pięknie. dziewięć sześć. Prawie jak sześć dziewięć. Hehe. dziewięć sześć, koniec pierwszej kwarty. Brawo Saints Sinners. Pierwsza kwarta wygrana. Jeszcze trzy i można iść odpocząć. Przypominam, mocni Zwyrole bardzo mocno pieli się do góry w punktacji w drugim sezonie, kiedy to jeszcze mieli Karola X D u siebie w drużynie. Karol następnie przeszedł do Czarnych Panter na pół sezonu, żeby teraz na trzeci sezon właśnie aktualnie e, grać w barwach Saint Sinners.
I reign supreme, never dreamed of being nothing less. On the court in the church, tangled up inside the nets.
Zobaczymy, czy go wpuszczą dzisiaj w ogóle na stadion.
Pace yourself, youngin', start chasing the bucks, and you can bypass the moon like a rocket.
Zobaczymy.
Everything in pocket, V twelve whistling, chromed out engine.
Okej, co teraz? Proszę bardzo. Jest Karol! A więc go wpuścili. Leci Karol. Został wpuszczony też Marines, z tego co widzę. Jest Marines. Lucyfer. Oblivion. Q. Z powrotem do Obliviona. Oblivion spod kosza. Q. Q niekryty. Q niekryty pięknie wykonuje tą egzekucję tutaj. dwanaście do sześciu. Co za przewaga.
Mocni Zwyrole nie wyglądają na takich mocnych. Oblivion zbiera piłeczkę ładnie. Karol wyprowadza. Pięknie podanie do Q. No jak on to zrobił, jaki trik. Ale Q wycofał. Karol. Karol naciągnięte mocno skarpety, aż dziury na palcach się robią. Oblivion biegnie w miejscu i wybiegł z tego Nemesisa. To była taka referencja do Resident Evil trzy, w której występował Nemesis, ponieważ tam główna protagonistka Jill też potrafiła biegnąć w miejscu, jak na przykład zahaczyła o ścianę. Więc Oblivion zrobił nam taki easter egg. Bardzo szanuję. Piłka dla mocnych zwyroli. Proszę bardzo. Coś tam próbują robić, ale czy dadzą radę? Karol tutaj broni. Proszę bardzo, tutaj coś ten gest, szmeges, coś tam walczą. Nemesis pod koszem nie miał jak rzucić i leci trójeczka. Piękna trójeczka. Trójeczka tak pozamiatała trenerem Saint Sinnersów, że aż musieli poprosić przerwę. Uuu, ile mamy zmian. Proszę bardzo. Trochę zmian weszło. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Ajajaj. Galandril fauluje. Uff. <clears throat> Czasami jak patrzę na tych Saint Sinnersów, to wyglądają po prostu jak jakieś nasterydowane mutanty. Ale liczy się wynik, prawda? trzynaście dziewięć. Moksyk podaje tutaj do kogoś, do Reda chyba. Q-Fit. Moksyk. Moksyk. Jak tutaj manewruje między tymi Sinnersami. I rzut. Niestety tam po bloku było widać. Moksyk. Red. I akcja od nowa. O, przepychanki. Pięknie, Redzik.
Ten w zielonych bucikach, tam co rozgrywał piłeczkę teraz, wydaje mi się, że to był chyba Johnny Silverhand. No, Saint Sinners na razie utrzymują przewagę. Ta przewaga delikatnie stopniała przez ostatnie parę minut, ale dalej jest przewagą, więc należy się cieszyć, ale też nie spoczywać na laurach. Zobaczymy, jak dalej pójdzie. Tutaj piękna pani nam potańczyła. No i zobaczmy. Moksyk? Nie, to nie był Moksyk. Sam już nie wiem. Nie, to nie jest Moksyk. Tutaj Fit Q chyba. Chociaż chuj wie. Kantfo. No i piękna trójeczka odleciała. Q Young. Titex. Ajajaj, Marin spróbował trójeczkę wrzucić, niestety nie siadło, nie pykło. Teraz trzeba obronić tą akcję, żeby mocni Zwyrole nie zyskali przewagi. Uwaga. Udało się. Udało się, piłka przechwycona. Marins pięknie pod koszem. Piękne podanie od Titexa. Patrzcie, jak się cieszy. Tutaj już myśli, że jest fame. Uwaga, akcja mocnych, leci trójeczka. I niestety dotarła. Wymazując tą przewagę. Ajajajajaj. Kantfo. No, coś tam próbują, ale ciężko. Leci kolejna trójeczka. Kolejna trójeczka wpada, jak miażdżą. O mój Boże. Titex. No Titex nie, nie ma chyba co zagrać, nie wiem. O, proszę bardzo, coś tam się kiwnęło, ale jednak wy, wymyślił, że rzuci trójkę. No i niestety, no, nie był to super pomysł. Titex jeszcze fauluje tutaj. O ja... Nie, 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 nie. Chyba się zestresował tutaj. Presja. Widać, że jest presja. No nic. Zobaczymy.
Karol rzuca z daleka, nie trafia niestety. No byłoby to piękne, gdyby trafił, ale to jednak wiecie, no to już był kosmos, poziom kosmos. Mamy koniec drugiej połowy, niestety Saint Sinners, no tutaj się odwróciły role. Mamy dość sporą przewagę dla mocnych Zwyroli. Q-Fit tutaj wymiata. No i co? No i rozpoczynamy drugą połowę, trzecią kwartę. Zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Proszę bardzo, Titex rozgrywa. Lucyfer bardzo ładnie. Uwaga, próbują, próbują to nadrobić, odrobić wszystko. Zobaczymy, czy im wyjdzie. No i trafiona dwójeczka. Oblivion do Titexa, Titex rozgrywa. No Titex nie wie, co zrobić. Koledzy chyba mu się nie potrafią ustawić jakoś ładnie na podanie. I Q rzuca za trzy. Trafia bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Trener dumny. Aż mu się włączyła animacja kozaka. Mocni Zwyrole kontratakują. Uwaga, cztery punkty przewagi. To nie jest tragedia jeszcze, ale to już jest taka pomarańczowa lampeczka, że trzeba tutaj się wziąć do kupy. No i znowu trafiają bez problemów. Nie mają w ogóle żadnych problemów z przeprowadzaniem akcji, a Saint Sinners tutaj no nie wiadomo. Patrzcie, Lucyfer wkurwiony krzyczy, po chuj ten timeout, stary, gramy. Aj, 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 co tu się dzieje? Tutaj trener wynajęty za grube pieniądze od Dariusza tłumaczy chłopakom co i jak. W porządku, lecimy z tym. Johnny Silverhand.
Czasem nie. Lucyfer. Czasem nie. Brawo, wleciała dwójka. Trochę, trochę kombinowana ta dwójka była, ale w końcu wleciała. Cztery punkty dalej różnicy. Mocni Zwyrole. Johnny Silverhand próbuje tam blokować, ale mało go widać. No i wleciała dwójeczka. Johnny Silverhand. Lucyfer, wycofanie do Karola. Karol rzuca za trzy, nie trafia. Aj, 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 aj. Lucyfer na szczęście to zebrał, mają jeszcze szansę. Oblivion coś tam kombinuje, kombinuje. Znowu do Lucyfera. I wlatuje dwójeczka. Nie był to czyścioszek, ale wleciała dwójeczka, to jest najważniejsze. Jak można było się przyjrzeć, Lucyfer ma e, sześć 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 na koszulce, tylko te ostatnie sześć nie widać, bo jest nieme. Mamy parę zmian, zobaczymy, jaka taktyka teraz będzie. Na czym to będzie polegać. Mocni Zwyrole zaczynają. Uuu, ale wleciało ładnie. Johnny Silverhand. Karol! Karol pięknie pod koszem tam się poświęca, no ale niestety te poświęcenie było na marne. Próbował chłopak, próbował, tak? Leci trójeczka, uwaga! No i doleciała. dziesięć punktów różnicy. To już jest znęcanie się nad leżącym. Jason, Q. No Q coś tam się kiwa z Redem. Tutaj Karol znowu. Uwaga, wbiega Karol. Wywrócił Nemezisa. Q tutaj do Karola znowu. Karol, ostatnie sekundy. Podanie tutaj czasem nie trafia. Brawo. Jednak czasem trafia. No i proszę bardzo. Johnny Silverhand sprowokował tutaj przeciwnika, żeby zjebał. I dzięki temu wywalczył dla Sinnersów piłeczkę. Uuu, mamy dużo zmian.
Marines do Titexa. Johnny Silverhand pozuje swoją srebrną ręką przez chwilę. Titex. Nagłe, szybkie podanie tutaj. No i cofamy znowu. Nemesis bez problemów, dalej dziesięć punktów przewagi. Ostatnie kilka sekund. Czy oni to wykorzystają? Q podanie do Titexa, Titex za trzy. No niestety to nie wleciało. Titex tutaj widać, że zrezygnowany już. Widać, że coś mu tam po głowie chodzi niestety. No presja jest wielka, tak? Założył razem z Lucyferem nowy zespół. No oczekiwania były wysokie, ponieważ to są zdolne chłopaki, a no widzicie, jak to się kończy teraz. No smutno, smutno, ale zobaczymy. Czwarta kwarta jeszcze jest. Tutaj da się to <laughs> może jakoś odratować, zobaczymy. Albo chociaż nazbierać trochę tych punktów, żeby na przyszłość się przydały. Zobaczymy. Zwyrole. Na spokojnie zaczynają sobie dziesięć punktów przewagi. Titex widzę, że ma ciśnienie, tutaj ostro atakuje. Zobaczymy, co na to Zwyrole, na te ciśnienie Sinnersów. Kantwo! Nie trafia. Titex szybko zbiera piłkę i cisną od razu z atakiem. No i stanął, uwaga. Czy chłopaki się wysuną jakoś fajnie? Titex próbuje sam swoich sił. Q pod koszem, piękny wsadzik, piękny wsadzik. Widać, że Q to jednak klasa światowa. A Titex pięknie go dostrzegł. No a teraz Titex tutaj walczy. Walczy, walczy chyba z Rocksonikiem. Nemesis. Kantwo za trzy. Nie trafia, Nemesis zbiera piłkę, znowu Kantwo. Nie, teraz tutaj, o, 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 o. No poleciała dwójeczka, na szczęście nie trafiona, uwaga. osiem punktów do nadrobienia, Titex. Oblivion, Lucyfer, Lucyfer rzuca za dwa, trafia bezbłędnie. Było to ryzykowne, ponieważ leciała blokada, ale na szczęście udało mu się. Rock Sonic. Kantwo.
Kantwo przedziera się przed Sinnersów i leci tutaj. Nietrafiony rzut, pięknie, chłopaki, patrzcie, jaka kontra szybka. Lucyfer wbiega, Q, Titex. No, cudem, cudem, ale wleciało, tak jest, Titex ucieszony, nagle kurwa jak stopniała ta przewaga, cztery punkty tylko przewagi, uwaga, dwie minuty do końca, da się to nadrobić, Nemesis patrzy, myśli, co zrobić. Mocni zwyrole tutaj próbują, uwaga. Rock Sonic, Nemesis ponownie, Nemesis biega, aj, jeszcze wycofał, leci, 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 nie doleciało, Nemesis zebrał jeszcze niestety. Rock Sonic na pustej pozycji, już Titex do niego dobiegł. Nemesis ponownie. Proszę bardzo, już pod koszem będzie rzut, będzie rzut chyba, tak? Aj, nie, jednak podanie leci trójeczka. Aj, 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 Kantwo nie zablokowany w ogóle, rzuca trójeczkę, jak chciał, tak zrobił. Titex teraz biega i tutaj się mści, niestety nieskutecznie. Troszeczkę się chyba rozpędził za bardzo. Nemesis, no i niestety chwilowa nadzieja w Sinnersach była, ale tutaj mocni zwyrole tak bardzo zwyrodniale duszą tą nadzieję. Niestety, niestety, no. dziewięć punktów to już nie są przelewki, minuta dwadzieścia, no. Tak jak mówię, żeby chociaż walczyć o te punkty. Titex, uwaga. Titex coś tam biega, patrzcie, jak on tutaj ochoczo się zgłasza. Q musiał wycofać, bo za dużo blokad. Lucyfer przepięknie trafia. siedem punktów. Minuta z groszami. Uwaga. Lucyfer po prostu nie daje. On, on już bierze tą piłkę. Titex. Q. Do Nemesisa. Nemesis niebezpiecznie blisko kosza. No i rzuca wyjebane jajca. Q. Pięknie do Obliviona. Oblivion wycofuje do Lucyfera. Lucyfer znowu do Q. Znowu tutaj do Titexa. Znowu Q. Oblivion jeszcze nie trafia. Tyle tych podań. Pięknie sklejona akcja. Tyle podań. Przeciwnik nie wiedział, co się dzieje, ale niestety Oblivion nie trafił. No a tutaj mało skomplikowana, prosta, banalna akcja wykonana przez mocnych zwyroli i punkty wlatują. Q wbiega, patrzcie, jak jemu zależy teraz chłopakowi. Lucyfer rzuca za trzy, coś pięknego, niestety to dwadzieścia sekund. To nie jest jednak tutaj, no nie żyjemy w świecie cudów. Tutaj nie, nie, nie. Raczej już nie ma na co liczyć. Pozytywnie. Nemesis. Nemesis sobie przetrzyma tą piłeczkę oczywiście. Już po co się śpieszyć, prawda? Wyjebane jajca. Rocksonic też wyjebał jajca ostro. I proszę. I proszę. Saint Sinners swój pierwszy mecz w historii tragicznie przegrywają dość wysokim wynikiem.
Aj, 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 aj. Q-Fit M B P. Chociaż jak dla mnie nie pokazał nic zajebistego. No niestety, no, jedne mecze są słodkie i radosne, inne są smutne i gorzkie. Pozytywnie, nie zawsze można wygrywać. Ale w sumie jak tak patrzymy na statystyki, to można powiedzieć, że zawsze można przegrywać. W końcu Sinnersi jak na razie przegrali wszystkie swoje mecze w tym sezonie, czyli ten jeden. Taka, taki fun fact. Podejrzewam, że nie jest fun dla, dla Sinnersów, no ale no cóż, niestety nie udało się wygrać, ale spokojnie, jest jeszcze sporo meczy, gdzie Sinnersi będą mogli coś udowodnić. Zobaczmy sobie teraz e, drużynowe statystyki, jak tutaj wyglądało. No mocni Zwyrole o wiele więcej tych trójeczek próbowali sobie rzucać. Asysty równiutko, tutaj też bez większych tych, tych. Chociaż patrzcie, tutaj zbiórki, zobaczcie, prawie dwa razy więcej zbiórek mają Zwyrole. No, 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 proszę, proszę. Yy, I tutaj oczywiście mamy jeszcze, po punkcikach sobie zobaczymy, Saint Sinners mamy tak, Lucifer, Q, Titex, Czasem Mnie, Jason, Marines, Oblivion, Silverhand, Karol, Gucio, Szafa, PewDiePie nie grał. A jeśli chodzi tutaj o tą ekipkę, no to mamy Fit, Young, Nemesis, Coristo, Red, Shikyu, Kantfo, Roxonic, Moxyk, Maurycy, Rencio, Galandril. Wszyscy grali. Pozytywni, no to by było na tyle. Tutaj macie tabelę, jak widzicie, kto wygrywa, kto nie wygrywa, kto jest nisko, kto jest wysoko. Jak widzicie, jeszcze Black Panthers nie grali. Będą grać jutro z Saint Sinners. Zobaczymy, kto wygra, czy Saint Sinners się podniesie, czy to była tylko taka jednorazowa pomyłka, czy, czy, czy może rzeczywiście to jest tylko tyle, na ile ich stać. No zobaczymy, zobaczymy. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że mecz e, pod względem emocji podobał się, był tutaj satysfakcjonujący, niestety wynik był taki, jaki był. I widzimy się jutro albo pojutrze, zobaczymy, kiedy będzie następny mecz. Trzymajcie się, hej!